Robisz foto? Czy kręcisz?
Ręce. Wyrywane bramy, wszystko.
Mhm. Orkan, kurwa. Ale pozrywało te reklamy. Kurwa mać. Wolna ten?
A ten co, pod prąd chuj?
No troszkę tak wiesz, czasami musi, no tam jest.
No jechać. No stoi. Panie Tomek.
Spoko, kupisz, damy radę. O, widzisz, ten też chciał tutaj jechać.
Ojej. Jak na wojnie.
Tu jest jeszcze pikuś, tam dalej zobaczysz, jak rozwalane jest.
Stacja zamknięta.
Zamknięta?
Tak.
No. Ojej.
Drzewa. O, widzisz, tu policja stoi i trzyma, nie wolno tam wjeżdżać.
Nawet fajki se nie kupię, kurwa.
A BP jest jeszcze.
Patrz, co się dzieje.
Nic nie kupisz, bo nie ma całe Zakopane, nie ma prądu.
Co się dzieje?
A faktycznie.
Patrz. Połamane drzewa.
Masz.
Patrz.
Tu, pa. Kurwa ci mać!
Patrzcie tu.
Cicho, ja spierdalam stąd, popatrz jak
Dole, co tu się dzieje? Patrz.
z korzeniami wyrwało.
Tak jeszcze nie było.
Tak nie było.
Kręć, bo jak chłop idzie tam na płot wyrzucił.
Tam dalej też?
No tam były chyba rozwalane. BP jest czynna.
Patrz, co na szelów tam porobiło. Kosze, wszystko, pojemniki.
Znaczy Shellu, ja mówię BP.
Drzewa. Ja cię kręcę, patrz.
I nie
Patrz, jak skrzynka wisi od prądu.
wywalone.
Co tu się porobiło? Patrz, tu się na chałupę spieprzyło, na auto.
No, na aucie też było.
Wziął się klucze od Paśki?
Nikt mi żadnych kluczy nie dał.
Co?
Nikt mi kluczy nie dał.
Mateusz, ty nie brałeś?
Nie.
Kurwa mać, dobra, poradzimy sobie jakoś. Dole.
Damy radę.
Ale mieliśmy przy restauracji, kurwa.
Płot wywalony.
Co tu, patrz, na chodnik head. Cały płot.
Pół drzewa połamane.
Adrian z Darią, kurwa, spierdalajcie.
Patrzcie tu.
Czyżbyś filmował moją skromną osobę?
A ja.
A gdzie to wyłazi, to pewnie chałupy teraz się...
Nie ma prądu nigdzie, widzisz, bo nawet świateł nie ma.
Światła nie ma. Wszystko nieczynne.
To musimy tu, kurwa, stanąć.
China Power całe poszło. O kurwa. Chujowo.